Alicja, dałeś mi inną próbę, która obnażyła moją skłonność do zła i nieposłuszeństwa wobec Ciebie. Jezus. Pokazałem słabe miejsca Twej wiary i Twej miłości. W sytuacjach trudnych i zaskakujących pierwszy Twój odruch powinien zwracać się do mnie, a następnym odruchem powinno być Twoje pełne pokoju i miłości działanie ludzkie. Pokój i miłość ja bym dał, gdybyś zwróciła swe serce do mnie. Jeśli oparłaś się na swojej słabości, to ona się ujawniła i umożliwiła dostęp zła do Twego serca. Bezsilność i grzech przyprowadziły Cię do mnie. I widzisz, że w gruncie rzeczy nic złego Cię nie spotkało, choć się tego spodziewałaś. Alicja zapisała takie słowa. Przez ponad godzinę lała się woda z sufitu w wielu miejscach w pokoju i kuchni, bo na górze była awaria, a pogotowie nie przyjeżdżało i nie ma żadnych śladów. Jezus. Moja ręka czuwała cały czas. Zawsze tak jest i tak będzie. Pamiętaj o tym. Chcę, abyś była odporna na sytuacje zaskakujące. Chcę uczyć Cię cierpliwości, opanowania i pokoju serca. Prosiłaś mnie o to, a ja chcę Cię tego nauczyć. Czuwaj więc, abyś znów nie uległa zaskoczeniu.
Cierpienie fizyczne potrafisz mi oddawać i jesteś uległa. Nie potrzebujesz zatem takich prób, a na ofiarę jeszcze nie przyszedł czas. Nie gniewam się na ciebie, bo dobrym dzieckiem jesteś, ale cię uczę. Wyciągaj wnioski z każdej sytuacji i bądź mądra i kochająca, oddana mi na zawsze.